55. Ogólnopolski Festiwal Literacki imienia Jana Śpiewaka i Anny Kamieńskiej dobiegł końca. W dniach 13-16 czerwca Świdwiński Zamek tętnił życiem dzięki spotkaniom autorskim, warsztatom i aktywnościom na świeżym powietrzu.
Na festiwalu literackim prowadziłam spacer ziołowy, czyli takie warsztaty w terenie, podczas których chodzę z uczestnikami i poznajemy, jakie rośliny rosną nam pod stopami i co możemy z nimi zrobić zarówno w kontekście leczniczym, jak i wykorzystania w kuchni. Właśnie teraz za mną odbywa się poczęstunek i jemy chlebek z pokrzywy, pesto z podagrycznikiem, zupę z chwaścianą czarownicy i placki z czarnego bzu. To wszystko zostało przygotowane ze składników, które dosłownie rosną wszędzie, bo ja mówię raczej o takich, skupiam się raczej na pospolitych chwastach, tak? Roślinach, które właśnie bardzo wiele z nas uważa za chwasty i zostały przygotowane w kamperze tutaj za mną.
Nie zabrakło akcentu teatralnego, muzycznego oraz wystawy malarstwa, które przyciągnęły miłośników sztuki z różnych zakątków Polski. Oczywiście nie byłoby festiwalu, gdyby nie konkurs poetycki mający już półwieczną tradycję oraz poetów, którzy go tworzyli. Dziękujemy za inspirujące rozmowy, które przenoszą uczestników do świata poezji i literatury. Dziękujemy Agencji Opowieści za partnerowanie w wydarzeniu. Jesteśmy szczęśliwi i wzruszeni, że możemy tworzyć to wydarzenie dla Was i razem z Wami. Do zobaczenia w przyszłym roku. 55. Ogólnopolski Festiwal Literacki imienia Jana Śpiewaka i Anny Kamieńskiej dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Kultura Interwencje edycja 2024. Wydarzenie zostało objęte patronatem honorowym wicemarszałkini województwa zachodniopomorskiego Anny Bańkowskiej. Powstało dzięki wsparciu województwa zachodniopomorskiego. Partnerami wydarzenia było miasto Świdwin, powiat świdwiński, Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna imienia Jana Śpiewaka, Agencja Autorska Opowieści. Patronat medialny objęło Polskie Radio Koszalin i Rega TV.